Ostatnio historię Abrahama, jak Abraham musiał wierzyć i dostał w obietnicę swoją, którą Bóg mu dał o potomstwie. I na dobra, na dobre sprawy to wszystko było w dużym czasie rozciągnięte. To się nam nie wydaje czasami, to Samantha mówi trzy miesiące, yy, czy tam trzy tygodnie. Abraham czekał latami. On już jak dostał obietnicę, on był stary.
Mm.
<laughs> A jak zanim do wykonania tej obietnicy przyszło, on był jeszcze starszy. Już nawet nie mówię o Sarze, to już jest w ogóle abstrahując, bo to jest historia z życia święta Abrahama. Ale co mi w ogóle to fajne pokazał Bóg przez tą historię, sytuację. Kiedy Abraham dostał obietnicę i przypuszczam, tak po prostu, wiecie, pomyślałam sobie i pewnie przestał wierzyć, bo dostał. Dostał syna. Dostał obietnicę. E, Bóg podał go od razu na tyle, ile on dalej będzie mu wierzył. Gdzie ta obietnica go zaprowadzi, na tyle, ile on będzie dalej wdzięczny. Na całe szczęście ojciec wiary Abraham poszedł z tym synem ofiarować go Bogu. Zrozumiał, że to Bóg go zaopatruje, a nie to, co on dostał, jest źródłem jego szczęścia. Co mnie w ogóle rozwaliło w tej sytuacji, bo kiedy on składał go na ofiarę, zatrzym, przyszedł anioł, zatrzymał Abrahama, powiedział: stój, zobacz, tam w bok, w krzakach czeka yy, ofiara. I wtedy jest napisane, i nazwał ten, yy, to miejsce Abraham Bóg zaopatruje. Ciekawą było dla mnie sytuacją, że on nie nazwał Boga zaopatruje, kiedy przyszedł syn. Nie. Bo jak wiemy, Abraham dostał wcześniej syna z nieprawego łoża. On, no, ale syn to syn. Wcześniej nie miał dzieci, przynajmniej o tym nie słyszymy. Później Abraham dostaje syna od Boga, bo dostał tą im obietnicę. Bóg dał obietnicę, ale później przetestował tego Abrahama. Co on z tą obietnicą od niego zrobi. Następnie Abraham y, pokutuje tak naprawdę, myślę, że sytuacja była rozwojowa. Idzie z tym synem, składa go, wyobraźmy sobie syna, składamy go na ofierze, kładziemy, mamy nóż i dopiero wtedy go Bóg zatrzymuje, posyłając anioła i dopiero wtedy Abraham nazywa to miejsce Bóg zaopatruje.
Mm.
Mnie to, powiem wam szczerze, rozwaliło. Dlaczego? Ponieważ my znamy Boże obietnice. Wiemy, że czas też je weryfikuje. Wiemy, że nasza postawa je weryfikuje, kiedy my je otrzymujemy, bo obietnice są. Ile razy my, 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 my wiemy, po prostu wiemy o tym, że obietnica Boża to jest obfity stół. Abraham też dostał obietnicę. Bóg mu powiedział, że będzie miał potomstwo jak niebo i on dostał syna. My dostaliśmy obietnicę od Boga taką, że Bóg nam powiedział, stół mój obfity przelewa się.
Ile razy w naszym życiu jest tak, że dostajemy obietnicę, ona się już w naszym życiu materializuje i my zapominamy, dlaczego ją dostajemy, znaczy zapominamy, skąd ona pochodzi, a wręcz wykorzystujemy ją tylko i wyłącznie do tego, żeby wybrać kolejną obietnicę.
Mhm.
Tak jakby się nam należało, oczywiście ona nam się należy z uwagi na śmierć Chrystusa.
Amen.
Ale ile razy jest tak, że w naszym życiu coś się już tak nam układa, nazywamy to, no, Boża obfitość. Ale Bóg jest dobry. Bóg to jest Ojciec, Ojciec karności wręcz. I On dalej przychodzi i mówi, złóż ją na ofiarę.
Dokładnie.
Mnie to bardzo inspiruje, bo znam Boga już około, no ponad siedem lat teraz będzie. I Bóg mi pokazał różne sytuacje w moim życiu, w jaki sposób ja y, odrzu- odrzuciłam obietnicę, mhm. lub wyszydziłam, lub dostając ją, tak w to wszystko urosłam, że no mi się należy co? Mi się należy, nie? Ile razy my obserwujemy życie chrześcijan? Bożą obfitość na tym świecie najczęściej ludzie mówią, zdrowie to jest raz, ale to jeszcze ludzie bagatelizują, a drugą kasa. Zobaczmy, ile razy w życiu różnych ludzi ob- o- oglądamy, jak kasa zawija człowieka.
Mhm.
Oni nie oddają chwały Bogu, że mają obfitość z krzyża, że to jest obietnica, żeby ją wykorzystać jako poświęcenie, żeby powiedzieć, to jest Bóg, który mnie zaopatrzył.
Mhm.
Nie, oni stawiają tą obietnicę już potem jako Boga. I nawet stopują. Mnie to w ogóle zainspirowało do tego, żeby po prostu podzielić się z wami takim przemyśleniem, że to, co dostajemy od Boga jako obietnica Boża, ona jest dalej od tego samego Boga, który dał ci zbawienie, który cię za każdym razem, żeby cię poszerzyć, będziesz musiał coś położyć. Za każdym razem. I każde błogosławieństwo, widzę, przynajmniej w Starym Testamencie, było weryfikowane bardzo szybko. Szybko, no czasami to zajmowało dwadzieścia lat. Ale my czytamy o tym, że to było szybko, bo na, to jest raptem po trzech zdaniach, nie?
Mhm.
Ja y, mówię to tylko, no mówiliśmy dzisiaj dużo o pokucie podczas uwielbienia i wiem, że to jest ważne, że błogosławieństwem jest małżeństwo, błogosławieństwem są nasze finanse, błogosławieństwem jest zdrowie, błogosławieństwem jest to, że się dobrze masz, jesteś szczęśliwy.
Mhm.
I to wszystkie błogosławieństwo jest tylko z uwagi na to, że Chrystus za ciebie zapłacił.
Amen.
To wszystko, co dzisiaj dosta- mamy na, na ten czas, to co uwierzyliśmy, że nam się tak naprawdę należy z uwagi na Chrystusa, jest uwarunkowane Jego krwią.
Amen.
Nawet to, że dostałeś, to nie znaczy, że to jest tylko twoja własność i koniec. Nie zapominaj, kto jest darcą tej własności.
Amen.
To jest raz. Twoje małżeństwo jest błogosławieństwem. Więc dbaj o to tak jako swoje zdrowie. Twoje finanse są błogosławieństwem. Więc pomnażaj, bo wtedy to błogosławieństwo pokażesz i poszerzysz.
Mhm.
Amen.
To jest ciekawe. Dla mnie to są bardzo inspirujące rzeczy, bo kiedyś Stary Testament trochę inaczej miałam spojrzenie. A tutaj druga rzecz, taka już na szybko. Czasami sobie rozmawiam z moim mężem, bo pokochałam Księgę Salomona Mądrości ostatnio.
No super jest.
Bardzo mi się dobrze z nią współpracuje. I mówię do Maćka, wiesz co, zabawną rzeczą w tej księdze jest to, że pomimo tego, że czas, który trzeba tam zobaczyć, oni mieli full kochanek, żonek, nałożnic, to jest abstrakcja dla nas, to monogamia, poligamia, tam wszystko było, nie? E, a tam w Księdze Salomona Mądrości jest bardzo dużo napisane o tym, żeby nie pożądać żony. Dużo jest napisane tych rzeczy. To jest abstrakcja, bo w tych czasach, gdzie tam ten król miał ileś tam, nawet nie pamiętam, nałożnic tych, tych, a mimo wszystko to napisał, że to jest mądrością.
No to no, więcej.
No nie, bo to jest ciekawe, że to jest mądrością, żeby nie pożądać, nie patrzeć, nie to, a nasz, a nasz Jezus mówi, nie patrz jeszcze.
Mhm.
Jeszcze trudniej zrobił, nie? Nie, to jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe jest badać tą sytuację, dlaczego ten człowiek, który został uznany za najmądrzejszego, jest nawet napisane w Biblii, że taki się już nie narodzi. On powiedział to mając ileś kobiet.
sześćset ileś.
No, już nawet, ale wiesz, to jest zapisane. Nie wiemy ile tak naprawdę, dlaczego powiedział, że ważne jest, żeby i tak tego przestrzegać. To znaczy, że to naprawdę jest istotne, że to może wykole- wykoleić. Ja tylko dlatego mówię to, żeby mieć na to uwagę, żeby sprawdzać to, dlaczego taki mądry człowiek o tym właśnie napisał, choć sam nie, nie, nie pokazał, że tak można, nie?
Mhm.
Ale mimo wszystko uznał to za mądrość. To jest ciekawe. Mówię, w Starym Testamencie bardzo mnie inspiruje na przykład to, że miejsca były nazywane od tego, w jaki sposób Bóg objawił daną sytuację. Oni tak poznawali Boga, bo oni nigdy nie znali Boga jako Bóg obfitości. Przecież Abraham, yy, czy jakkolwiek, każdy z nich, on miał obfitość, bo uwierzył i on tą obfitość miał. Oni mieli obfitość w owcach, oni, oni mieli obfitość w towarach. Bo jest nawet napisane, że miał tak dużo, że się z bratem nie mógł w jednym miejscu być, bo by się nie pomieścili.
Mhm.
To jest ciekawe, nie? A, a mimo wszystko, to w tym czasie to nie było dla niego błogosławieństwo. Błogosławieństwem był dla niego Bóg, który oszczędził mu syna. Który tą obietnicę, którą on miał, oszczędził. Ciekawe. Dla mnie to było bardzo ciekawe, nie? Bardzo, bardzo takie inspirujące. Stary Testament jest inspirujący. Patrząc przez dzieło krzyża do naszego życia, to jest dalej aktualne.
Mhm. Bardzo.
Nie? I o, to taka moje spostrzeżenie z ostatnich tygodni.
Super.